Witajcie widzowie, a w tym odcineczku robimy sobie wycieczkę do kuźni na poziomie trudności piekło. Jest to hardcore. E, testować będę swojego nowego paladyna na młotki. Ciekawą rzeczą jest to, iż posługuję się również najemnikiem z piątego aktu z pełnym zestawem Sazabiego i prawodawcą. Także możecie zobaczyć, jak to sobie śmiga. Tu jesteś. Młotki zawsze dobrze rzucać tak lekko z lewej strony. Wtedy dobrze trafiają. No i okej, mamy już tutaj poczyszczone. Resztę zostawiam mojemu najemnikowi. Bierzemy ten młot i jedziemy.
Nie mogę.
No jak zwykle, no jak żeby to było, żebym wziął wcześniej kamień od Kane'a. To jest stary numer. Jedziemy. Wow, runa mal, może być. Może być, nie jest źle. Nie jest jakoś super dobrze, nie jest źle. Także może być. Okej, dobra. Zachęcam do odwiedzin mojego kanału. Będziemy testować Paladyna Hammera w sanktuarium chaosu. Właśnie tam się wybieram. Jak również u Baala. A potem planuję przerobić go na Smitera, rozprawić się z Uberami. Także miłego, cześć.